Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Słowa Ewangelii według świętego Marka.
Chwała Tobie, Panie.
Jezus przyszedł z uczniami swoimi do domu, a tłum znów się zbierał, tak że nawet posilić się nie mogli. Gdy to posłyszeli jego bliscy, wybrali się, żeby go powstrzymać, mówiono bowiem, odszedł od zmysłów. A uczeni w piśmie, którzy przyszli z Jerozolimy, mówili: ma Belzebuba i mocą władcy złych duchów wyrzuca złe duchy. Wtedy przywołał ich do siebie i mówił im w przypowieściach: jak może szatan wyrzucać szatana? Jeśli jakieś królestwo jest wewnętrznie skłócone, takie królestwo nie może się ostać. I jeśli dom wewnętrznie jest skłócony, to taki dom nie będzie mógł się ostać. Jeśli więc szatan powstał przeciw sobie i jest z sobą skłócony, to nie może się ostać, lecz koniec z nim. Nikt nie może wejść do domu mocarza i sprzęt mu zagrabić, jeśli mocarza wpierw nie zwiąże i dopiero wtedy dom jego ograbi. Zaprawdę powiadam wam, wszystkie grzechy i bluźnierstwa, których by się ludzie dopuścili, będą im odpuszczone. Kto by jednak zbluźnił przeciw Duchowi Świętemu, nigdy nie otrzyma odpuszczenia, lecz winien jest grzechu wiecznego. Mówili bowiem, ma ducha nieczystego. Tymczasem nadeszła jego matka i bracia i stojąc na dworze, posłali po niego, aby go przywołać. A tłum ludzi siedział wokół niego, gdy mu powiedzieli: oto twoja matka i bracia na dworze szukają ciebie. Odpowiedział im: któż jest moją matką i którzy są moimi braćmi? I spoglądając na siedzących dokoła niego, rzekł: oto moja matka i moi bracia, bo kto pełni wolę Bożą, ten mi jest bratem, siostrą i matką. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste.
Bracia i siostry, kiedy słuchamy dzisiejszej Ewangelii, to możemy zauważyć, że ona dotyka takich trzech spraw pozornie ze sobą niezwiązanych. Bo na samym początku mamy spór o to, kim jest Jezus. Spór między ludźmi, którzy siedzą wokół Niego i słuchają Go, oraz uczonymi w piśmie, którzy przybyli z Jerozolimy i wydają swoją opinię. Następnie Jezus porusza temat związany z odpuszczeniem grzechów. Jakie grzechy będą odpuszczone, jakie odpuszczone nie będą. A na koniec wskazuje, że Jego prawdziwą matką i braćmi są ci, którzy pełnią wolę Bożą. Czy jest w tym jakiś klucz, w którym moglibyśmy połączyć te trzy zgoła różne sprawy?
Bracia i siostry, kiedy tak się głębiej zastanowimy, to ta dzisiejsza Ewangelia, ona przede wszystkim dotyka takiego fundamentalnego pytania. Pytania o to, kim dla mnie jest Pan Bóg. I to pytanie jest tak ważne i tak istotne, że nikt w pewien sposób nie może nam pomóc z odpowiedzią na nie, jeśli my sami nie dołożymy wszelkich starań, aby na to pytanie w swoim życiu tak szczerze, jasno i klarownie odpowiedzieć. Bo to nie przypadek, że Kościół nam daje w swojej mądrości do tej dzisiejszej Ewangelii czytanie mówiące o grzechu pierworodnym. Bo pytanie o grzech pierworodny, pytanie o konsekwencje grzechu pierworodnego i ta scena, którą usłyszeliśmy w pierwszym czytaniu, ona przede wszystkim dotyka tej rzeczywistości, kim jest Pan Bóg. Tego pytania. Pytania, na które trzeba nieustannie sobie odpowiadać. Bo przecież Adam i Ewa w raju to nie byli ludzie niewierzący. Oni mieli wiarę w Pana Boga. Wiedzieli, że to, co otrzymali w prezencie, ten świat, w którym się poruszali, te wszystkie drzewa w ogrodzie Eden jest darem Pana Boga. Oni wiedzieli, że po tym ogrodzie przechodzi się Pan Bóg. Dlatego kiedy przechadzał się po grzechu pierworodnym, oni ukryli się w tych krzakach ze strachu przed tym przechodzącym Panem Bogiem. Oni mieli wiarę, mieli doświadczenie Pana Boga, znali Jego przykazania, a mimo to sięgnęli po owoc, po który sięgać im nie wolno było. Dlaczego? Dlatego, że w pewnym momencie ten obraz miłującego Pana Boga, kochającego Pana Boga został im zamazany przez demona, przez szatana. I tak samo jest w naszym życiu. My też przecież wiemy, kim jest Pan Bóg, znamy Jego przykazania. Może nie raz deklarowaliśmy, że wybieramy Jezusa jako naszego Pana, Zbawiciela. Ale na to pytanie trzeba sobie nieustannie odpowiadać i to każdy z nas może indywidualnie na to pytanie odpowiedzieć. Zobaczcie, że na początku dzisiejszej Ewangelii jest właśnie ten spór o to, kim jest Jezus. Ci, którzy przyszli do Jezusa, przyszli do tego domu, gdzie On przebywa, widzieli znaki, widzieli cuda, widzieli, jak Jezus wypędzał złe duchy. To były znaki, dzięki którym wszyscy oczekujący na Mesjasza mieli okazję rozpoznać czas swojego nawiedzenia, rozpoznać czas, w którym przyszedł Mesjasz na świat. I najbardziej odpowiedzialne osoby za to, czyli uczeni w Piśmie, którzy całe życie studiowali Pismo, studiowali Torę, żeby móc wskazać na Mesjasza, wydają konkretny werdykt. Wy, ludzie, się mylicie. Nie macie racji. Nie macie racji. I kiedy oni, ci ludzie słyszą to od uczonych w Piśmie, od autorytetów ówczesnego czasu, powinni ich posłuchać. Powinni odejść, zrezygnować z towarzyszenia Jezusowi, bo przecież najwyższa instancja orzekła.
Przez Belzebuba, władcę złych duchów, wyrzuca złe duchy. Jednak oni, zobaczcie, zostali, może nie wszyscy, może w jakiejś części. Dlaczego? Dlatego, że sami podjęli decyzję. Sami przekonali się na własne uszy, na własne oczy zobaczyli, że to jest ten obiecany Mesjasz, to jest ten obiecany Jezus. I kochani, zobaczcie, że dzisiaj my żyjemy w takim bardzo podobnym świecie. Jest wiele autorytetów, którzy przypisują sobie monopol na prawdę. Ludzi, którzy chcą, aby im wierzono. I my jako ludzie będący w Kościele często też nie do końca jesteśmy wyznawcami Pana Boga, tylko wyznawcami jakiegoś głosiciela o Panu Bogu. Pamiętam już parę lat temu podczas Eksodusu Młodych w Zwierzyńcu przyjechał taki ksiądz, który był znany w całej Polsce przez swoje materiały publikowane w internecie. I za tym księdzem na ten czas jego konferencji przybyli ludzie ze Szczecina. Ze Szczecina przyjechali do Zwierzyńca tylko po to, żeby wysłuchać tej jednej konferencji. I we mnie się rodziło zawsze takie pytanie, oni przyjechali dla Pana Boga czy dla tego księdza? Są wyznawcami Pana Boga czy wyznawcami tego księdza, za którym by się, można powiedzieć, poszliby na cały świat i życie za niego oddali? Ale kochani, tak jest często. Zobaczcie, że my mamy swoich jakichś ulubionych, może internetowych kaznodziei, których słuchamy i wobec nich, wobec tego, co oni mówią, jakoś oddziałowuje to na całą naszą wiarę. A nawet takie największe autorytety, najświętsze postacie, posiadające tytuły profesorów, mogą się mylić, mogą popełnić błąd. Ten obraz Pana Boga może być zaciemniony w ich życiu, a my jesteśmy zaproszeni do tego, żeby ich słuchać i chwała Bogu, że są, że głoszą, że publikują, ale jesteśmy wezwani do tego, aby nieustannie myśleć i samodzielnie podejmować decyzje, samodzielnie uczyć się o Panu Bogu, doświadczać, zauważać Go w swojej codzienności. Bo od tego fundamentalnego pytania wszystko się zaczyna. Jezus stawia przed nami to pytanie o to, kim jestem dla Ciebie, za kogo mnie uważasz, kogo widzisz, patrząc na moje dzieła, patrząc na moje czyny. Bo od tego zależy to, czego będziemy w życiu doświadczać. Zobaczcie, że to, że Jezus mówi o tych grzechach i bluźnierstwach, które nie będą odpuszczone w tym właśnie kontekście, wskazuje nam na to, że jeżeli my odrzucimy Jezusa jako Mesjasza, będziemy się nad Nim pochylać jako nad jakimś filantropem, który uczynił wiele, wiele dobrego, ale nie będzie Mesjaszem, nie będzie Zbawicielem, nie będzie tym, który za nas umarł i zmartwychwstał i zesłał Ducha Świętego, to naturalne będzie w konsekwencji, że przebaczenia, doświadczenia przebaczenia nie otrzymamy. Dlaczego? Dlatego, że jeżeli nie wierzysz, że Bóg ci przebacza grzechy, to jak możesz dostąpić przebaczenia?
Jeżeli odrzucasz tę prawdę, że Duch Święty został posłany na ten świat, aby ci wybaczyć grzechy i doświadczasz tego u kratek konfesjonału, nie wierzysz w to, nie przyjmujesz, w ten sposób bluźnisz przeciwko Bogu, przeciwko Duchowi Świętemu, no to nie doświadczysz tego przebaczenia. Jak możesz mieć pretensje do strażaka, że nie ugasił twojego domu, kiedy nikt po straż nie zadzwonił? Jak możesz mieć pretensje do ślusarza, że nie otworzył twojego zamka, jeżeli go nie wezwałeś? Jeżeli nie wierzysz, że Bóg przychodzi ci z pomocą i faktycznie przebacza ci grzechy, to nie doświadczysz przebaczenia. Nie doświadczysz tego uzdrowienia. Nie potrzebujesz wybawienia w Mesjaszu, Jezusie, który przyszedł na świat. I to, co Jezus mówi dalej o tym, którzy są Jego braćmi, matką, siostrami, to jest konsekwencja tego, co się stanie, jeśli my uznamy, wybierzemy Jezusa jako naszego Zbawiciela. Wtedy faktycznie stajemy się rodzeństwem Jezusa, krewnymi Jezusa. Dlaczego tak się dzieje? Dlatego, że Jezus wypowiada słowo i to słowo ma moc. My doświadczamy tego na co dzień, że to nasze ludzkie słowo nie ma mocy. Tak? Bo dzisiaj, jestem w stanie to powiedzieć, żyjemy w takim kryzysie słowa. Słowa nic nie znaczą, dlatego między innymi mamy tą plagę rozwodów. Kiedy ludzie dali sobie słowo przed ołtarzem, ale potem kierują się własnym wygodnictwem, żeby mi było dobrze, bo mi emocjonalnie mnie ciągnie gdzie indziej w danym momencie, więc moje słowo już nie jest ważne przed tym ołtarzem, tylko to, żeby mi było dobrze i żebym ja był w cudzysłowie szczęśliwy. Tak? Jest ten kryzys słowa. Dlatego można zmienić zdanie z dnia na dzień, z godziny na godzinę i nic się nie dzieje. Wszystko jest ok, bo ja mogę zmienić zdanie, moje słowo się nie liczy. Natomiast Słowo Boże jest stwórcze. Świat powstał na Słowo. Świat powstał na Słowo, a skoro tak, to jeżeli ja przyjmuję Słowo Boże, to jest to okazja dla mnie tego, żeby doświadczyć nowego życia. Ale właśnie to Słowo Boże, ono nie ma być słuchane, chociaż też między innymi, nie ma być adorowane tylko, podziwiane, ale ono ma być przyjmowane. A to jest zasadnicza różnica. Bo można słuchać pięknych słów, ale one mogą nie mieć żadnego odniesienia do mojej codzienności. Można słuchać godzinnych kazań i nic z tego nie wynieść. Chodzi o to, żeby Słowo Boże przyjmować, bo ono rodzi, ono daje życie. W sposób szczególny to nowe życie.
Dlatego Chrystus zaprasza każdego z nas, abyśmy przyjmowali Słowo Boże, to znaczy wprowadzali je w czyn, żeby to ono było tym wyznacznikiem naszych działań, motywatorem naszych działań, naszych wyborów, tego, czego pragniemy, tego, co ma być dla nas dobre, co ma mi przynieść szczęście. Nie moje ludzkie pragnienia, nie moje ludzkie słowa, czy słowa jakiejś innej osoby, ale Słowo Boże. Jeżeli chcemy uznać Jezusa jako Mesjasza, Wybawiciela, chcemy doświadczać Jego mocy przez przebaczenie grzechów, mamy tym Słowem się karmić. Ono ma się stawać ciałem w nas, aby rodziło nas do nowego życia, do nowego sposobu funkcjonowania jako krewni, krewni Jezusa. Bracia i siostry, jeśli chcesz doświadczać pełni Pana Boga, to przyjmuj Słowo Boże i wypełniaj je w swoim życiu. Jezus o tym mówi wprost: kto pełni wolę Boga, ten mi jest bratem, siostrą i matką. A wolą Boga jest to, co usłyszeliśmy nad Jordanem. To jest mój Syn umiłowany, Jego słuchajcie. Amen.